Obczajcie tego sukinsyna. Mate dwadzieścia X pięć G to pierwszy smartfon pięć G, jaki trafia do sprzedaży w Polsce i pierwszy smartfon pięć G, jaki trzymałem dłużej w dłoniach. Zwykle w obu, bo w jednej się nie mieści. To też największe mobilne osiągnięcie Huawei'a, bo o bydlaku z ponad siedmiocalowym ekranem niczego innego powiedzieć się nie da. I tak wiem, że pokrycie naszego kraju zasięgiem pięć G wyglądałoby na mapie jak statystyki zużycia energii elektrycznej w siedemnastym wieku, no ale Chińczycy najwyraźniej widzą sens we wprowadzaniu Mate'a nad Wisłę i aż się przeszedłem na premierę, żeby też tego sensu poszukać. Ale najpierw konkrety. Mate dwadzieścia X pięć G to zrewidowana wersja ogromnego telefonu dla graczy z zeszłego roku, czyli taki starszy flagowiec z bajerkiem. Dostajemy wciąż najmocniejszy procesor Huawei'a, sześć albo osiem giga ramu, jeden z lepszych aparatów na rynku wzięty z Mate dwadzieścia Pro, głośniki stereo i ekran O L E D o rozdzielczości Full H D plus. To, co wchodzi w skład wyposażenia wyłączając pięć G, moim zdaniem wystarczyłoby do tego, żeby sprzedawać ten model za jakieś dwa tysiące osiemset trzy tysiące złotych i do tego, żeby kupił go ktoś więcej niż tylko prezes polskiego oddziału Huawei'a, który swoją drogą pewnie nie musi kupować telefonów. A Mate dwadzieścia X pięć G kosztuje cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli bardzo dużo, ale i tak mniej niż na zachodzie, więc sąsiad ma gorzej, a to najważniejsze. Ale zastanawiacie się pewnie, dlaczego Chińczycy postanowili przerobić jakiegoś tam Mate'a dwadzieścia X, a nie nowiutkiego P trzydzieści Pro. Podejrzewam, że chodzi o to, że osobny chip i anteny umożliwiające odbiór pięć G są jeszcze bardzo duże, no bo Samsung Galaxy S dziesięć w wersji pięć G to też nieprzypadkowo ogromny telefon. Żeby upchnąć je do tego małego tabletu, projektanci musieli odchudzić akumulator z pięciu tysięcy do czterech tysięcy dwustu miliamperogodzin, czyli podzespoły te mają wymiary, no, osiemset miliamperogodzin najwyraźniej. W każdym razie bateria nadal jest niemała, a w ramach rekompensaty Mate dwadzieścia X oferuje bardzo szybkie ładowanie. Pół godziny do siedemdziesięciu procent. Ale może jest też inny powód. Ogólnie to całkiem ładny telefon, który jak na swoje wymiary nieźle leży w dłoniach i na którym pewnie przyjemnie się gra i ogląda filmy. I właśnie, wydaje mi się, że to jest taki smartfon dla podróżników. Głównie takich biznesowych, którzy jeżdżą przede wszystkim do cywilizowanych krajów i mają dużo pieniędzy na głupoty. No bo tak, teraz taki biznesmen może sobie kupić smartfon pięć G w Polsce, jak Bozia przykazała, i u nas będzie śmigał na L T E, a kiedy pojedzie do niektórych rejonów Wielkiej Brytanii, Stanów albo Finlandii, będzie korzystał z nowszego standardu. No i cyk, taki Mate dwadzieścia jest akurat, żeby ściągnąć sobie w parę sekund półtora godzinny film z Netflixa, a później oglądać go w samolocie na dużym ekranie. Ludzie z polskiego oddziału Huawei'a testowali go niedawno we wspomnianej Finlandii i osiągali tak po prostu stojąc sobie na ulicy ponad gigabitowe prędkości ściągania. Tak więc niedługo pobieranie całego sezonu serialu będzie szybsze od pobierania próbki moczu do testów. I nie żartuję, to są naprawdę takie rezultaty, jeśli macie pełny pęcherz. No i jasne, potencjał zastosowań pięć G wykracza daleko poza pobieranie gierek czy inne streamingi, ale na razie raczej go inaczej nie wykorzystacie. A kiedy będzie się już dało w Polsce jakieś smart city i tak dalej, no to pewnie akurat to się zbiegnie w czasie z tym, kiedy archeolodzy zaczną wykopywać pierwsze egzemplarze Mate'a dwadzieścia X. No, parę lat to potrwa.
Ale na pięć G w Polsce bardzo czekam. Zobaczcie, w tej chwili trwa opener i połowa osób, które wybuliły srogie pieniądze na bilet, płacze, bo akurat zbiegło się to z awarią Face'a i Instagrama, przez którą nie mogli wrzucać zdjęć na Insta. A to tak jakby to tam wcale nie pojechali. Później wszyscy próbowali wrzucać naraz i pewnie w większości nic z tego nie wyszło, bo sieć nie wyrabiała. Ale pięć G jest między innymi właśnie po to, by nawet wtedy, kiedy na ogromnej przestrzeni jest człowiek na człowieku, nie było problemów z zasięgiem. Na razie, poza przypadkiem biznesowego podróżnika, o którym mówiłem, nie widzę sensu, żeby ktokolwiek u nas kupował Mate'a pięć G. Nawet jeżeli przemawia do Was to, że jeżeli zepsują Wam się drzwi wejściowe od domu, to możecie wstawić sobie tego Mate'a zamiast nich i chcielibyście ogromny telefon z dobrym aparatem, no to przy odrobinie szczęścia za pół ceny sprowadzicie sobie zwykłego Mate'a dwadzieścia X z większym akumulatorem i mini jackiem. Mate dwadzieścia X pięć G trafi do sprzedaży na przełomie lipca i sierpnia, no ale sam przełomem nie jest, raczej jego zapowiedzią. A nawet tak zdroworozsądkowo powiedziałbym, że to jeden z najmniej opłacalnych finansowo telefonów, jaki widziałem w tym stuleciu. Mimo tego Huawei zrobił fajną pokazówkę. Zacznie powoli oswajać ludzi z faktem, że pięć G istnieje, że ptaki, które przelatują nad telefonami z obsługą pięć G wcale nie zdychają dwie sekundy później i że to przyszłościowa, świetna technologia, w której Chińczycy są jednymi z innowatorów. A wy to sobie spokojnie obserwujcie z innymi smartfonami w rękach, takimi bez pięć G. A jeżeli akurat szukacie Huawei'a z wyższej półki, no to Mate dwadzieścia Pro i P trzydzieści Pro czekają i moim zdaniem są nawet no, no warte tych pieniędzy, które trzeba za nie zapłacić. No, na pewno bardziej od tego. Dobra, to był taki krótki, spontaniczny filmik, po którym możecie mi zostawić krótką, spontaniczną subskrypcję albo zacząć mnie śledzić krótko, spontanicznie w mediach społecznościowych. Widzimy się niedługo, a tymczasem dzięki za oglądanie i do zobaczenia. To jest taka moja słynna kwestia spontaniczna.